Na tle samobójczej polityki Europy w sprawie migracji Polska wydaje się być ostatnią ostoją normalności i bezpieczeństwa.
Nazwisko Tuska pada 18 razy. 11 na 12 materiałów to wyborcze i propagandowe. Wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego w 6 materiałach, czyli w połowie. Straszą i kłamią już same paski.
Zmianę rządów w Polsce. Taką decyzję podjął 10 lat temu, mimo protestów społeczeństwa. Warto przypomnieć ich zasługi dla Polski. W czasie, gdy premierem był Donald Tusk. Sprzedana Chińczykom w 2012 roku. Dziś zawitał na Pomorze. Niemcy wciąż unikają finansowej odpowiedzialności.
Nie znaczy to, że po informacyjnym pasku nie ma propagandy.
11 przejść granicznych ze Słowacją wznawia pracę.
Dobra zmiana, przejścia pracują. Nie, bzdura, wróciła kontrola na granicy. Odwrócili kota ogonem.
W ciągu ostatnich 2 tygodni zatrzymano tam ponad 500 nielegalnych migrantów.
Była ulica, jest zagranica. Tym razem europosłowie opozycji w Europarlamencie obiecują zmianę rządów w Polsce. Pretekstem stała się debata o urojonej aferze wizowej.
268 wniosków wizowych.
Szczyt obłudy i hipokryzji.
Jest w tym pewien sarkazm, że zgromadzenie jest zdominowane przez łapówkarzy.
Raz, raz, raz jeszcze.
Zgromadzenie jest zdominowane przez łapówkarzy.
Czyli co najmniej 375 posłów to łapówkarze. Dowiedzie pan tego w sądzie?
Plan, co robić, jeśli znowu Polacy wybiorą Prawo i Sprawiedliwość.
OBWE i instytucje międzynarodowe będą budować materiał i pokazywać, czy wybory były sfałszowane, czy też nie.
Wynik frustracji tych, którzy uważają, że im się władza należy, że jeżeli oni nie rządzą, to jest dyktatura.
A na deser występ pierwszej damy.
Las to jest nasze wspólne dobro, z którego wszyscy korzystamy, dlatego tak ważne jest, by o niego wspólnie dbać.
Sami nie wiecie, co tracicie. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.